Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage 1.6 turbo, benzyna 150 koni z automatem 7 DCT, wersja BusinessLine w kolorze Deluxe White. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage 1.6 turbo, 150 koni z automatem 7 DCT, 250 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 9,4 sekundy. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise w kolorze Deluxe White. Cena prezentowanego egzemplarza przed rabatem jakieś 185 tysięcy złotych, w tym uwzględniona jest dopłata za pakiet Drive Wise, czyli system kamer 360, monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania i dopłata za lakier metalizowany 3200 zł. Czyli nasz bestseller powraca w odświeżonej wersji. Jeśli chodzi o profil, to zmieniony wzór felg. Z tyłu przeprojektowane światła, delikatnie zderzak, no ale najwięcej zmienia się tutaj. Całkowicie nowy przód. Nowe światła, nowe dynamiczne powitanie. Jeśli chodzi o wyposażenie, to oczywiście masa systemów bezpieczeństwa, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, inteligentne adaptacyjne reflektory full LED, czujniki parkowania przód, tył, head-up display to nowość w Kia Sportage, cyfrowy kluczyk 2.0, elektryczna, inteligentna klapa bagażnika. Wersja BusinessLine już z automatu dostała tapicerkę skórzaną z wentylowanymi fotelami. Tak wygląda wykończenie wersji BusinessLine. Wszystko wykończone na miękko. Pełna elektryka. No i co ważne, nie ma piano black. Centralny zamek, składanie lusterek. Lusterko lewe, prawe i tutaj na strzałeczki ustawiamy pod odpowiednim kątem. Otwarcie, zamknięcie klapy bagażnika, wyłączenie systemów kontroli trakcji, elektryczny, ręczny. Nowe zegary, nowa nawigacja, nawigacja CCNC. Kierownica skórzana, podgrzewana, wielofunkcyjna i tapicerka.
Tapicerka skórzana, chociaż tutaj mamy kawałek zamszu, tutaj też. Ale tutaj wszędzie jest tapicerka skórzana. Fotel jest oczywiście podgrzewany, wentylowany, elektrycznie regulowany. Podłokietnik, gniazdo zapalniczki. Tutaj również brak piano black, selektor zmiany biegów shift by wire, ambientowe oświetlenie. No ale to za chwilę, jak rozświetlimy sobie zegary. Póki co zajrzyjmy do tyłu. Skrajne siedziska podgrzewane, trzy poziomy. Kanapa oczywiście z regulacją kąta nachylenia oparcia, dzielona na trzy części, po środku podłokietnik. Środkową część można złożyć, w ten czas można coś dłuższego przewieźć. Moje ulubione zagłówki, kieszenie, nawiew dla pasażerów z tyłu, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Bagażnik, elektryczna, inteligentna klapa bagażnika. Dostępny od wersji L z pakietem technologicznym, przez wersję BusinessLine i GTLine oczywiście. Bagażnik 591 litrów, dwupoziomowa podłoga, koło zapasowe, dojazdowe. No i w tej pozycji oczywiście podłoga jest płaska po złożeniu siedzeń. Proszę bardzo. Tutaj gniazdo zapalniczki. Tu również oczywiście drugą część można złożyć. Albo tutaj tylko środek. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do samochodu. Można również ustawić wysokość otwierania bez żadnego problemu. Jeszcze raz zajrzyjmy do tyłu. Szybki rzut na deskę. No i w sumie to, co mogło zostać poprawione, zostało poprawione. Klamki oczywiście podświetlane. Tutaj wyłączamy poduszkę czołową. Jeśli na fotelu pasażera jeździłoby dziecko tyłem do kierunku jazdy, tą poduszkę trzeba wyłączyć. Deska miękka. Ambientowe oświetlenie. Schowek. Nawiew. I fotel pasażera. Elektrycznie regulowany, podgrzewany, wentylowany.
Fajna ta tapicerka. Brak regulacji góra-dół, chociaż nie, no nie ma regulacji. Przód-tył, znaczy góra-dół jest, przód-tył. Czyli zagłówek jest w jednej pozycji. Ładny i nawet ta jasna tapicerka z białą perłą pasuje, uważam. Trochę się bałem, kiedy zobaczyłem konfigurację, którą otrzymaliśmy od Kia Polska. Czyli biały samochód i jasną tapicerkę. Ale finalnie wygląda to naprawdę dobrze. Fajny ten przód. Wersja BusinessLine, więc cyfrowe zegary. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Dwufunkcyjny panel i albo klimatyzacja, ustawienia klimatyzacji nawiewu, albo multimedia. Można również ustawić, że ten panel będzie wracał do wybranego, do wybranych ustawień. Home, czyli panel startowy, map, czyli mapa. Oczywiście informacja o natężeniu ruchu. Search, czyli prowadzenie do celu, wyszukiwanie punktu docelowego. Seek Track, zmiana stacji radiowych, media, YouTube. Jest tutaj trochę do poustawiania, do pogrzebania. Jeśli chodzi o zegary, to można zmienić grafikę. Mamy wersję z pakietem DriveWise, więc kamera 360, obraz z kamer pod lusterkiem, jako obraz z martwego pola. Łopatki do zmiany biegów w tym przypadku w hybrydzie będą do sterowania rekuperacją. Na kierownicy aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, komputer pokładowy, tryby jazdy, Eco, Normal, Sport, No i oczywiście sterowanie radiem. Przycisk start, stop, konsola środkowa, taki materiał imitujący szczotkowane, nie wiem, aluminium, szczotkowany plastik, jak zwał, tak zwał, wygląda to ładnie i myślę, że nie powinno się rysować. Selektor zmiany biegów, wsteczny i kamera 360, boki, przód, tył. No i tu jest oczywiście rzut z góry. O proszę, wersja europejska. I nawet kolor się zgadza. Chociaż to pewnie kwestia tego, że nasz samochód jest biały. Drive, kamera przód, parking przez wciśnięcie. Podgrzewany fotel, wentylowany fotel, 3 poziomy. Podgrzewana kierownica, 2 poziomy i to samo u pasażera. Indukcyjna ładowarka, wejście USB-C pod CarPlaya, pod Android Auto, pod multimedia, pod MP3 z muzyką, chociaż CarPlay, Android Auto w tej wersji już są bezprzewodowe. To jest pod multimedia, a to jest do ładowania urządzeń przenośnych. I tu drugie do ładowania urządzeń przenośnych, gniazdo USB-C i tu na środku jest indukcyjna ładowarka, a to po prawej to jest kontrolka tej ładowarki. Już nie wiem, czy... O, ładuje. Jeszcze raz obraz z kamer pod lusterkiem, jako obraz z martwego pola. Head-up display to nowość, czyli wszystkie najważniejsze informacje w zasięgu wzroku i panel startowy. Fajny, responsywny wyświetlacz. Można zmienić grafikę zegarów. Może być albo tak jak teraz kręgi, albo prostokąty, które znamy z EV3 i EV6, nowej dziewiątki. Jeśli chodzi o kolorystykę, styl B, styl C, albo zgodnie z trybem jazdy. Natomiast nowość, pojawiają się motywy do wyboru.
Tak może panel startowy wyglądać. Profile użytkowników i zegary. To póki co jako demo. Muszę jeszcze rozgryźć, jak ewentualnie, bo na pewno tych skórek będzie więcej do wyboru. Ta fajna. No ale to wiadomo, połączyć trzeba samochód z Kia Connect. W Connect Store pewnie będą do wyboru, będzie więcej tych skórek do wyboru. Ciekawe, ile to swoją drogą będzie kosztowało. Z pewnością sprawdzę. Cyfrowy kluczyk 2.0, czyli funkcja, która pozwala na sparowanie smartfona z samochodem i smartfon będzie nam zastępował fizyczny kluczyk. I to naprawdę działa. Też sprawdzę pewnie niebawem. Jeszcze komputer pokładowy. Statystyki zużycia paliwa. Kompas i wskazanie z nawigacji. Tutaj asystent pasa ruchu i też pewnie będzie informacja z martwego pola. Widzicie? Wciskam hamulec i pojawiają się światła stop. Fajnie. Drugi poziom asystenta pasa ruchu. No, trzeba byłoby ruszyć, żeby go aktywować. Tryby jazdy, aktywny tempomat, też niespełnione warunki. System e-call, lusterko fotochromatyczne, bezramkowe. Fajnie to wygląda. Tutaj asystent zjazdu z górki, auto hold, włączenie kamery, wyłączenie start-stopa, wyłączenie, włączenie czujników, dwa uchwyty na kubek albo schowek. Fajne te nowe zegary. Fajnie, że będzie można to sobie jeszcze bardziej spersonalizować. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Uważam, że zmiany zdecydowanie na plus. 1.6 turbo, benzyna, 150 koni, 250 Nm momentu obrotowego i automat 7 DCT. Cena prezentowanego egzemplarza 185 tysięcy złotych, oczywiście przed rabatem. Tego osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu.
Jazda testowa wkrótce. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.